Tam jest ręcznik do wytarcia tylko. O, łabędzi. Widziałeś? Piękna sprawa. Powiem tak, spakowaliśmy się na wieczór. Mieliśmy zostać na nockę, ale taka sytuacja wyszła, że rybek nic, nic, nic. Jedziemy tym razem na wodę stojącą i zobaczymy, co będzie. Widoczek oczywiście piękny jest, ale rybki dzisiaj niestety nie współpracowały z nami. Tak bywa czasami. No, yy, szukamy dalej i lecimy w drugie miejsce. Teleport robimy. Także teleportujemy się, będziemy, będziemy w trakcie, w kontakcie i w... No i dobra, będzie coś to hej. Poznajemy nowe krajobrazy. Tu jeszcze nie jechałem. Chyba chybów.
No, no chyba, no na pewno.
No. Po dobrej teleportacji dojeżdżamy o dwudziestej drugiej, no uhuhuhu. Gdzieś w jakiejś, nie powiem gdzie, ale gdzieś dojeżdżamy. Zobaczymy co i jak. Zbiornik tym razem woda stała. I najwyżej na Pikachu nastawimy, ha ha ha. No i zobaczymy. Ale o tej porze jeszcze nie było kurna takich bajerów, żeby o dwudziestej drugiej jechać dopiero na ryby. <laughs> Ale musi być kiedyś ten pierwszy raz. Ha, ha, ha. No trafił się ten pierwszy taki ciulowaty. No. Jest. Pierwszy taki o. Pierwsza taka kruszynka. Nie lubię tego typu rzeczy łowić, ale nieraz trzeba. Możesz. Dobra, jakoś trzeba sobie poradzić.
Co to?
Sumik karłowaty.
Gówniarz. On, żeby on kukurydzę żarł. Pierwsze, pierwsze widzę.
Sumik karłowaty.
Kurna, nie dadzą dojeść. Człowiek dopiero co grilla wczorajszego północnego walił.
Kto wali, ten wali.
No. Przemek trzy, trzy kiełbasy takie opierdzielił.
Ej, no.
Ale no nic. O północy, o północy Przemysław grilla zrobił, żeśmy sobie troszeczkę pojedli. Natomiast y, teraz tak o, łowimy, ale to na razie same takie o przedszkole tutaj jest. Sumików karłowatych to już nie wiem ile. No i jedna teraz płoteczka wpadła na spławiczek. Oczywiście nowy spławik przetestowany. No i rozdziewiczony. No i, i łowimy. Yy, akurat na, na bolonkę łowię, bo akurat tylko ją mam na spławiczek. Maczówek żadnych nie mam. Miałem co, co jakiś czas to tam federa przerabiałem. Ale teraz nie chce mi się federa przerabiać. I na bolonkę tam ciapię. Spławiczek tego typu. Spławiczek tego typu oczywiście na baterię. Górna część świeci. Jeżeli się, jeżeli się tam baterię wciśnie, także dosyć fajnie w nocy to to widać. I, i sobie łowimy. Spławiczek czwóreczka to, to w miarę jeszcze i z zarzutem nie jest źle. Także łowimy sobie i posiedzimy jeszcze dzisiaj. No tak, wyrzuć. No. No i pierwszy karaś. Brr. Nie nerwuj pana. Daj się odblokować i... Skok tygrysi nieudany.
E, coś tam w gipsie, coś tam, tam złamany. E, powiem tak. E, zbliża się południe, nocka zaliczona z chłopakami. E, powiem tak, nie do końca po mojej myśli, bo e, z przygodami, z teleportem, bo nad Bugiem w ogóle nic nie brało. Tutaj chociaż koluchy, ale te koluchy to też yy, powiem tak, Terebela niekoniecznie, niekoniecznie jest taka jakaś fajna jak, jak ten. Żeby te koluchy były odłowione, żeby było normalne zarybienie, to by i człowiek i połowił i wszystko. A to wszystko to te całe P Z W to tajna, tajna brygada do ściągania haraczu i nic więcej.
Nie, to się wytnie.
No.
To się wytnie, bo jeszcze nam kanał zdejmą.
No i dobra, niech tam zdejmują.
To powiedz, że rybki, ile rybek.
<laughs> Powiem tak. Mm, trochę powinni się więcej starać. I nic więcej nie będę mówił. Ogólnie, ogólnie wody polskie mają mm, bardzo dużo akwenów y, dosyć ładnych, zadbanych, ale za to mało rybnych. Dziękuję za komentarz, także <laughs> nie, nie trzeba było, ale wyraziłem swoje zdanie. No i co, powolutku zbliża się południe i, i będziemy się pakowali. Dzisiaj trzydzieści sześć stopni nadawali, także nie ma co się prażyć, trzeba wracać do domu, basenować. No i to chyba by było na tyle. A więc do następnego, hej, będziemy w, będziemy w kontakcie. Yo. A więc już wracamy z wyprawy i kilka słów jeszcze od chłopców. Czy się udało, czy co, jak tam chłopcy?
Średnio bym powiedział.
Nie za bardzo.
Ale lepiej y, poszło niż Bug.
Na Terebeli lepiej było. Chociaż coś złowiliśmy, nie tak jak nad Bugiem. Nic.
No, także szczerze to i ja trochę zawiedziony jestem, bo mogłoby być trochę lepiej. No, taka sytuacja. Ale poza tym fajnie, fajnie, że, że, że było się nad wodą, fajnie, że jakaś tam kolejna przygoda, kolejne doświadczenia, kolejne, kolejny front tam zaliczony. Dzień, dwa dni minęły i aby do przodu. No i do następnego filmu. Hej!